Wiele restauracji w Polsce mimo obostrzeń i trwającej epidemii postanowiło się otworzyć. W dzisiejszym odcinku pokażemy Wam jedną z nich. Ramenownię z Łodzi, która po raz pierwszy wystartowała w marcu 2020 roku, a w reżimie sanitarnym ponownie otworzyła się mniej więcej przed miesiącem. Bartek, właściciel restauracji, opowie Wam o tym, dlaczego zdecydował się na otwarcie oraz o swojej pasji do ramenu. Siądźcie wygodnie i zaczynamy! Hej, witajcie, z tej strony Maciej, jest ze mną moja żona Sonia, a my jesteśmy w Łodzi. Drugi lockdown polskiej gastronomii trwa już ponad 100 dni, co oznacza, że restauracje nie mogą przyjmować gości, co oczywiście dla samych restauracji, dla właścicieli, dla pracowników nie do końca jest korzystne. No bo sprzedając tylko na dowóz, jest to w zasadzie tylko i wyłącznie walka o przetrwanie, często nieudana, więc coraz więcej miejsc w Polsce wyłamuje się i otwiera restaurację wbrew panującym obostrzeniom. Dzisiaj właśnie przyjechaliśmy do Łodzi, żeby o jednym z takich miejsc opowiedzieć, żeby pokazać, jak działa i przede wszystkim zapytać się właściciela, dlaczego otworzył, co nim kieruje i czy nie żałuje tej decyzji. Dlatego też dzisiejszy film będzie troszkę inny niż zazwyczaj. Oczywiście spróbujemy tutejszego jedzenia i Wam o nim opowiemy, ale oddamy w dużej części głos właścicielowi ramenowni, Bartkowi, który, co ciekawe, otworzył tę restaurację 4 dni przed pierwszym lockdownem. Rameny z ramenowni poznaliśmy parę tygodni temu, kiedy nagrywaliśmy film o jedzeniu na dowóz w Łodzi. Wtedy próbowaliśmy tantanmena i bardzo nam zasmakował, a po publikacji materiału odezwał się do nas Bartek, pisząc, że jak coś, to działa również na miejscu. Nasza rozmowa trwała jeszcze przez kilkanaście dni i tak od słowa do słowa doszliśmy do tego, że historię ramenowni warto pokazać szerzej, jako przykład miejsca, które otworzyło się tuż przed epidemią koronawirusa w Polsce i która w zasadzie przez cały ten czas działa w rzeczywistości pełnej obostrzeń i kolejnych lockdownów. Oddaję głos Bartkowi.
Cześć, jestem Bartek, w sumie nie wyglądam, ale mam 22 lata. Jestem właścicielem, jestem też szefem kuchni ramenowni. Otworzyliśmy się 9 marca, tak jakby przed samą pandemią. Bardzo nie zależało nam na tym, żeby rozdmuchać to otwarcie, bo był to nasz nowy koncept. Ja nigdy nie byłem kucharzem, nie miałem doświadczenia na kuchni, od razu zostałem właśnie szefem kuchni, więc to też był skok na głęboką wodę. Ale otwarcie wyszło nam super. Pierwszego, drugiego dnia mieliśmy tam spore zainteresowanie, trzeciego dnia mieliśmy już kolejkę. Czwartego pojawiły się pierwsze informacje o pandemii i w piątek już się zamknęliśmy po 5 dniach działalności stacjonarnej. Ja nigdy nie byłem kucharzem, nie pracowałem na kuchni, ale w Łodzi było tylko jedno miejsce, w którym można było zjeść typowo tylko ramen, do którego zawsze stała kolejka, więc znalazłem niszę. Z kuchnią azjatycką byłem związany już wcześniej, bo Przez blisko 5 lat byłem kelnerem, później menadżerem w temacie sushi. Cały czas tą zajawkę na kuchnię azjatycką miałem, gotowałem też sporo w domu, no a później przerzuciłem na warunki restauracyjne. Poznałem się z Kohejem, który wszystkiego mnie nauczył, jestem już...
A kim jest Kohei, bo może...
Kohei jest Japończykiem, jest to konsultant ramenowy, znany już myślę w całej Europie, jedna z takich czołowych postaci, jeżeli chodzi o ramen w Polsce. Ja byłem u niego na takim szkoleniu, on pokazał mi podstawy, pokazał mi, jak łączyć smaki, jak tworzyć te smaki, jak tworzyć rameny. Nie otworzył on nam tej restauracji na gotowych przepisach. Dostałem podstawę tego, na czym mam pracować i dalej swoją ciężką pracą, godzinami testów doszedłem do tych smaków, które mam teraz. Powiem kwotowo, bo będzie to sobie najłatwiej wyobrazić. Trzeciego dnia zrobiliśmy 3,5 tysiąca mniej więcej obrotu. Po zamknięciu pierwszego dnia zrobiliśmy 300 zł. Na początku nie docierała tak jakby do nas ta informacja o tym, że musimy się zamknąć. Myśleliśmy, że to będą 2 tygodnie. Jak zaczął się tak robić miesiąc, dwa. Te wyjazdy tak jakby na początku nie sprzedawały się zbyt dobrze, bo byliśmy nową marką, zupełnie nieznaną, więc osobiście też bym wolał zamówić coś ze sprawdzonego miejsca niż takiego nowego miejsca. Nie mieliśmy w sumie żadnej renomy w internecie, nikt o nas praktycznie nie słyszał. Otwarcie nam strasznie przycichło, po momencie, gdy jesteśmy nowym miejscem i to zaczęłoby się nakręcać. Otwarcie by wyszło super. Podejrzewam, że w piątek już mielibyśmy cały dzień kolejkę przed lokalem, bo otworzyliśmy się w poniedziałek. No a w piątek sprzedaliśmy, myślę, 10 ramenów na wynos. Ramen jest bardzo specyficznym daniem, jeżeli chodzi o jego projektowanie, bo ja zaczynam projektować ramen w Excelu. Zaczynam od układania tam proporcji sosów sojowych, bo każdy ramen musi smakować tak samo. Więc u nas jak zjecie ramen dzisiaj i zjecie go za 3 miesiące, jeżeli nie zmieniamy kart, ten ramen musi smakować tak samo, bo działamy na proporcjach. Musi mieć tą samą zawartość soli, zawartość procentową takiego dashi, kombu. To wszystko musi być zapisane, żeby później to tworzyć w 100%, bo żeby te 300 ramenów smakowało tak samo. Moi znajomi bardzo mi się dziwią, że przetrwaliśmy ten okres. Pracowałem codziennie i to nie tak, że po 8 godzin, tylko ja pracowałem po 12-15 godzin. W pewnym momencie miałem tutaj materac, bo musiałem wstawiać o 5 rano buliony, siedziałem tu do 23, bo sam kończyłem zmywanie, więc nie opłacało mi się wracać do domu. Można powiedzieć, że tu mieszkałem. Gdyby nie to, moglibyśmy się zamknąć. My i tak dokładaliśmy po 15-20 tysięcy miesięcznie. Musieli u nas też pracować kucharze, bo nie chcieliśmy z nich zrezygnować. Jakieś tam pomoc kuchni, kelnerów przerzuciliśmy do restauracji mojego wspólnika, tak żeby każdy miał tą pracę, no bo tutaj niestety nie mieliśmy miejsc dla wszystkich. Trochę się podłamałem, jednak ogrom pieniędzy i pracy, które włożyłem w to miejsce, nie pozwoliło mi się na to, żeby się poddać. Więc po prostu musieliśmy walczyć. Zaczęliśmy robić wynosy, wyjazdy, jakieś promocje, oferty lunchowe. Się to zaczęło rozkręcać, jednak to i tak były takie obroty na poziomie 600, 800. Jak mieliśmy 1000 zł, to już byliśmy zadowoleni. Było fajnie, rozkręciliśmy się, a później znowu nagle te obroty spadły. Na zmianie była jedna osoba, czyli kucharz. Sam od rana gotował buliony, później robił wszystkie prepy na zmianę. Później robił te rameny, przyjmował zamówienia, sam je woził. Byłem to głównie ja, więc jednoosobowa działalność tak w 100%. Generalnie każdy ramen składa się z 5 elementów. Ja teraz przyrządzę wege ramen. Pierwszym, najważniejszym elementem w ramenach jest tare. Tare jest to z japońskiego sos.
Jest to taka baza smaku, w której zawierają się wszystkie smakowe elementy. Buliony w ramenach nie są ani sezonowane, nie dodajemy do nich soli, sosu sojowego. Cały smak jest zawarty w tare. My akurat wege ramen mamy na bazie miso tare. Miso to jest taka pasta z soi. My mieszamy 4 różne rodzaje pasty z soi, żeby zmaksymalizować tą głębię smaku. Miso tare wygląda trochę jak taka pasta. Mamy tutaj już taki wege olej, który też produkujemy sami. Dwie porcje miso tare. Wrzucamy to sobie na ogień. Ja dostałem 5000 bezzwrotnej pożyczki, 3 umorzenia ZUS-u, z tym, że płaciłem wtedy mały rzut ZUS, więc to było 900 zł. Czyli ja na siebie dostałem 5900 zł. Tarcza, którą dostaliśmy od rządu, to jest mniej więcej pół naszego miesięcznego czynszu od momentu pandemii. To są wszystkie pieniądze, jakie dostaliśmy od rządu aż do teraz. Na żadną inną tarczę się nie łapaliśmy, bo głównym wymogiem tarczy był spadek obrotów o minimum 30% względem listopada 2019. My wtedy nie mieliśmy żadnego dochodu. Gdyby nie pomoc z drugiej restauracji, jakby pomoc mojego wspólnika, który dołożył prawie 100 tysięcy z drugiej restauracji, którą prowadzi od 5 lat, to byśmy się zamknęli w lockdown, więc takie nowe, typowo nowe lokale, bardzo im współczuję i trzymam kciuki. Bulion już tak jakby jest gotowy na ogniu, on musi osiągnąć maksymalną temperaturę, czyli blisko 100 stopni. Tak jak widzicie, miski mamy ułożone nad warnikiem, czyli para wodna je podgrzewa, bo bardzo ważne jest to, żeby ten ramen przy stoliku był maksymalnie gorący. Tam mieliśmy bulion, czyli mamy tam tarę już połączony z bulionem, czyli dwa elementy ramenu już są gotowe. Dorzucamy trzeci element, czyli olej smakowy. Tutaj mamy makaron, my akurat w wege ramenie mamy taki trochę grubszy makaron. Generalnie najważniejszym elementem ramenu jest makaron, bo jest to sposób podania makaronu. Możecie mieć zarówno ramen bez bulionu, ramen na zimno, nie jest to zupa, tak jak się przyjęła w Polsce. Więc ramen to jest kluczowym i najważniejszym elementem tego dania. Piątym elementem są toppingi. My akurat w wege ramen takim głównym i najlepszym jest pieczony pomidor. Dorzucam też pak choya, którego blanszujemy przed podaniem. Wakacje były już naprawdę udane, nawet coś tam zarobiliśmy, rozkręcaliśmy się, mieliśmy już fajne pomysły i pojawił się październik. Październikowy lockdown, z tego co kojarzę, został ogłoszony w czwartek, że od soboty się musimy zamknąć, czyli to tak jakby rząd 2 dni przed dał znać, że się zamykamy, było to przed weekendem. My akurat jesteśmy niedużą restauracją, więc nie mieliśmy jakichś takich mega strat w jedzeniu, ale takie większe lokale, które miały porobione zatowarowania po parę dziesiąt tysięcy, myślę, że właśnie odnotowało mega straty. To zostaliśmy zamknięci z dnia na dzień, bez żadnych informacji. Zostaliśmy zamknięci rzekomo na 2 tygodnie. To są 3 miesiące od października. Nikt nie konsultuje tego z ludźmi, którzy się na tym znają, właśnie z restauratorami, a tak to powinno wyglądać, wdrożyć wspólnie jakiś plan działania.
Najlepszy moment.
Tak.
<laughs>
I teraz czesanie makaronu.
Czesanie.
Tak, to się tak nazywa. To jest taki proces, żeby go fajnie ułożyć, żeby później można było te toppingi w fajny sposób zaprezentować, nie? Bo jakby się go po prostu wrzuciło, nie wyglądałoby to fajnie, a w momencie, gdy go ułożymy, toppingi nam się nie topią. Widać znaczną różnicę względem takim po prostu wrzuconym makaronem, a makaronem, który jest już uczesany. Też jak widzicie, tego makaronu jest naprawdę dużo, bo tak jak mówiłem wam, najważniejszym elementem jest makaron. Możecie zostawić bulion, możecie zostawić toppingi, ale makaron powinniście zjeść. W Japonii właśnie bardzo często bulion Zostaje, bo jest po prostu zbyt esencjonalny, żeby go zjadać, więc zjada się tą najważniejszą część jako makaron, a ten bulion, który zostaje, na przykład zamawia się dodatkową porcję makaronu, żeby po prostu nie marnować jedzenia. Tutaj wrzuciliśmy pak choya, dorzucamy dwa pieczone pomidory, które mają w sobie naprawdę bardzo dużo smaku. Lecimy dalej z toppingami, czyli mamy tutaj szczypior, czerwoną cebulkę, marynowane grzybki shiitake, marynowane jajeczko. Ramen jest gotowy.
Super. Hej.
Hejka.
Hej, spróbuję ręce. Temperatura. Dziękuję.
Wydaje się. <laughs>
U nas na wejściu mierzymy każdemu temperaturę, dezynfekujemy ręce, na każdym stole mamy płyn do dezynfekcji. Działamy zgodnie z tym reżimem sanitarnym nałożonym przez Sanepid, jak mogliśmy funkcjonować, z tym, że z ograniczeniami. Mamy odstęp między stołami. My w tym momencie przyjmujemy tak mniej więcej 16-18 osób maksymalnie. Mieliśmy 36 miejsc siedzących. Prawie połowę stołów mamy wyłączonych z użytku. Usunęliśmy wszystkie miejsca siedzące przy barze. Po restauracji goście muszą poruszać się w maseczkach. Cała obsługa pracuje w maseczkach. Rano też mierzymy pracownikom temperaturę. Działam na zasadzie głównie rezerwacji. Rezerwacja trwa u nas godzinę 15 i później mamy takie 15 minut na dezynfekcję całej sali, na przewietrzenie. Dezynfekujemy klamki, toalety, wszystkie stoły. Działaliśmy na pałeczkach wielorazowych, przeszliśmy na jednorazowe. Naprawdę robimy to bardzo z głową. Wentylacja cały czas działa maksymalnie na pełnych obrotach, żeby ten przepływ powietrza był jak najwyższy. Staramy się zachować maksimum tego bezpieczeństwa, bo nam też zależy na tym, żeby to miejsce było bezpieczne i nie zależy na tym, żeby ktoś z moich pracowników wylądował na 2 tygodnie kwarantannie. No bo 2 tygodnie zamknięte restauracje to są też już ogromne straty.
Wtedy jedliśmy tantana i był super, więc nie ma co powtarzać mimo wszystko.
Poleciłbym coś innego. Moim zdaniem najlepszy ramen u nas w karcie jest to tonkotsu niboshi.
Tak.
Jest to ramen w sumie bardzo popularny wśród Japończyków. Byli też ostatnio u nas chłopaki z Yatta Ramen. Mówili, że już jest naprawdę na takim japońskim poziomie. On jest najlepszym smakiem moim zdaniem, dlatego że łączymy i ten smak wieprzowiny, czyli smak mięsny. Do tego dorzucamy też smak morski, to są u nas akurat sardynki niboshi. Więc ten smak jest najbardziej złożony. No ewentualnie z takich naszych bestsellerów, no to miso ramen, który chyba sprzedaje się u nas najlepiej. One będą zupełnie różne. Oba będą kremowe, ale też są takie fajne bomby smakowe. Myślę, że na pewno będziecie zadowoleni.
To może weźmiemy te dwa.
Tak! <laughs> Ja bardzo lubię tonkotsu. Jadłem w wielu miejscach, choć dawno nie jadłem. Jakoś przejadł mi się w pewnym momencie, bo ciągle zamawiałem zawsze.
To myślę, że no tak jest, bo on jest jednak ciężkim ramenem. W momencie jak jesz go często, to jest takim przytłaczającym smakiem i po prostu już to nie jest to.
Dokładnie, dlatego.
Ale jak miałeś długą przerwę, to myślę, że na pewno. Tylko pytanie, czy lubisz ten rybny smak, no bo tam jest taka wędzona sardynka, ale to już jest dla takich ramen freaków, można powiedzieć.
Super.
Jest to mój ulubiony ramen, a sprzedaje się u nas najsłabiej.
Może to się zmieni teraz.
Nie mogliśmy dogadać się też z właścicielem kamienicy odnośnie czynszów. Mamy w tym momencie do zapłacenia prawie 60 tysięcy złotych czynszu, więc decyzja była prosta. Żadne nowe miejsce, które otwiera się, nie planuje tego, że dołoży 100 tysięcy. Pierwszy rok jest w gastronomii najgorszy, każdy to powtarza. To nie wiem, co mam powiedzieć o swoim pierwszym roku. My działamy w zasadzie od 9 miesięcy, z czego fizycznie może od 3, bo przez pół roku jesteśmy zamknięci. Od rządu dostaliśmy 6 tysięcy złotych, gdzie mamy strat na poziomie 100-150 tysięcy. Postanowiliśmy się otworzyć, bo była to moim zdaniem jedyna słuszna decyzja. Ja w każdym wywiadzie podkreślam, że gdybyśmy dostali tarczę, my byśmy się nie otworzyli. Ja w żaden sposób nie podważam tego, że pandemia jest, że to istnieje. Chodzi o decyzję rządu i o to, w jaki sposób my jako przedsiębiorcy jesteśmy traktowani. Tutaj mamy bulion tonkotsu, jest taki długo gotowany bulion wieprzowy. Gotujemy, wygląda trochę jakby był zagęszczany śmietaną, jednak są to w 100% kości wieprzowe. To przez taki proces gotowania i emulsyfikacji przy wysokiej temperaturze ruchu, tak jakby, bo my gotując tonkotsu przez 8 godzin w takim 100-litrowym garnku, takim dużym wiosłem mieszamy, więc on przez to kości zmieniają się w zasadzie w taki wygotowaną papkę. I ten cały szpik, cały ten smak jest po prostu zawarty w tym bulionie. On z racji na to, że zawiera dużo kolagenu, staje się taki kremowy. On nie jest zagęszczany ani mąką, ani śmietaną. Po prostu jest to taki proces gotowania i że jesteś w stanie uzyskać zupę krem, tylko bazując na bazie kości. Ten cały tydzień przed otwarciem poświęciłem, żeby przygotować się od strony prawnej, jakieś spotkania z prawnikami, z właścicielem bramy, z moim wspólnikiem. Bardzo analizowaliśmy to, czy się otwierać, czy nie. No, za każdy dzień otwarcia grozi nam kara administracyjna od sanepidu w wysokości 30 tysięcy złotych. Baliśmy się jakichś uciążliwych działań policji. Podjęliśmy decyzję, żeby się otworzyć też dlatego, żeby może pokazać innym, że można, że trzeba walczyć. Ta decyzja była przemyślana, była bardzo trudna, ale tak jak mówię, to była jedyna decyzja, którą mogliśmy podjąć. Dzwoniły do mnie panie około 40-50, które dzwoniły z płaczem pomocy kuchni, że nie mają pieniędzy na jedzenie, na ubranie dzieci. Nikt z rządu o tym nie mówi, nikt na to nie patrzy. Politycy wypowiadają się, że wybierają upadek biznesów nad życie ludzkie, a nikt nie patrzy na to, że zamykając biznesy, życie ludzkie też tak jakby cierpi i to prowadzi do samobójstw, do jakichś problemów społecznych. Nikt na to nie patrzy. Mamy różne miski, bo każdy ramen powinien być podany w misce, która do niego pasuje. Te buliony jaśniejsze typu tonkotsu podajemy w ciemnej misce, żeby jeszcze mocniej uwydatnić to, że ten bulion jest tak w zasadzie kremowy, w sensie taki bielutki.
Dodajemy tutaj teraz olej, my akurat w miso mamy olej na bazie gęsi. Aromatyzujemy go jeszcze dodatkowo szczypiorem oraz imbirem. Drugi olej to jest w 100% olej wieprzowy. Ten ramen tonkotsu jest takim bardzo mocnym wieprzowym smakiem, więc żeby jeszcze mocniej go podbić, dorzucamy do tego olej wieprzowy. Tonkotsu niboshi ramen jest też z wyczuwalnym rybnym smakiem. Dodajemy tutaj puder z sardynek. To są sardynki, które są wcześniej jeszcze uwędzone i dopiero później zblendowane. My otworzyliśmy się w piątek 15 stycznia. Pierwszy dzień nie informowaliśmy oficjalnie o tym, że się otwieramy. Puściliśmy na takich naszych prywatnych social mediach informacje o tym, że się otwieramy. Liczyliśmy bardziej na znajomych. Jednak odzew był tak duży, że w sobotę rano pojawił się tutaj TVN, jakieś tam inne gazety, radia, poszły już głośno. I w sobotę po południu pojawiły się pierwsze kontrole. Pojawiła się policja, później wróciła policja z sanepidem. Pani z sanepidu sprawdziła reżim sanitarny, nie miała żadnych zastrzeżeń, powiedziała, że jesteśmy super przygotowani, więc otwarcie jest zgodne z prawem, jest zgodne z konstytucją. Ta kara administracyjna może być nałożona, jednak ona zostanie anulowana. Jest już kilkadziesiąt wyroków sądów administracyjnych, które uchylają te mandaty sanepidu. Policja, myślę, od otwarcia była u nas 40 razy. Na początku pojawiali się po 3-4 razy dziennie. Teraz te kontrole są już rzadsze, jest to 1-2 kontrole dziennie. Panowie kontrolują, czy działamy, sprawdzają, spisują notatkę służbową za każdym razem, ale jakoś bardzo nie utrudniają nam pracy, po prostu wykonują swoje obowiązki. Buliony już są gorące, wrzucamy makaron, grubszy makaron gotuje się u nas 2,5 minuty, ten cieńszy jest to 40 sekund, więc zaczynamy sobie z grubym makaronem. W tonkotsu niboshi mamy cienki makaron, on jest trochę jak Hakata style. Z racji tego, że bulion tonkotsu jest bardzo ciężki, dodajemy tam twardy makaron o niskiej zawartości wody, po to, żeby tak jakby on złapał jak najwięcej bulionu i można było ten bulion w zasadzie wciągać razem z kluskami. Nie jest potrzebna łyżka. Obu macie podobne mięso, jest to czaszu wieprzowe. Czaszu jest to takie długo gotowany brzuch wieprzowy. On często jest podawany w formie rolady. Wziąłem to stąd, dlatego że w Japonii ramen był w sumie bardzo popularny po wojnie, dlatego że jest trochę taką kuchnią na bazie nie do końca odpadów, ale wykorzystuje się cały produkt. My bulion gotujemy na bazie kości, więc jest to bardzo nisko food costowo, tak jakby do przygotowania. Jest to kuchnia w zasadzie zero waste. My do nas przyjeżdża załóżmy cały kurczak, to rozbierając go wykorzystujemy łódka, robimy z tego karagę, pierś wykorzystujemy jako toppingi w ramenach, kości gotujemy bulion, więc z toppingów tutaj akurat mamy szczypior, menma to jest marynowany bambus, w miso mamy jeszcze cebulkę czerwoną, dorzucamy po marynowanym jajeczku. Jajka są wcześniej marynowane, one u nas w marynacie leżą 12 godzin. My mamy taką, zresztą sami zobaczycie, taką trochę specyficzną marynatę. Ciekawe, czy wyczujecie, jaki składnik tam jest taki unikalny. Ramen są w zasadzie gotowe, więc zapraszam do jedzenia. Dostaliśmy naprawdę setki wiadomości i na Facebooku, na prywatnym profilu, na profilu ramenowni, na Instagramie. Ludzi z całej Polski, którzy mówią, że trzymają kciuki, że wspierają. Przyjeżdżają do nas ludzie z Gdańska, z Warszawy, którzy specjalnie mówią, że jadą do nas na ramen. Taka w sumie chyba najfajniejsza sytuacja to w drugi dzień po otwarciu zadzwoniła pani, czy może przyjechać chwilkę spóźniona, bo jest u ginekologa, bo ma na jutro termin porodu, ale chce nas wesprzeć i z takim wielkim brzuchem do nas przyszła i 2 dni później nam wysłała zdjęcie swojego maleństwa, powiedziała, że następnym razem wpadną w trójkę. Rzeczywiście 95% było bardzo pozytywnych. Trafiły się osoby, które zarzucały nam, że będziemy Miejscem, w którym ten wirus się będzie rozprzestrzeniał jeszcze bardziej. Lokal działający w obostrzeniach i tak jest dużo bardziej dochodowy niż jeżeli działaliśmy tylko na wynosach. Forma wynosów jest jedyną formą, która pozwala nam przetrwać, jednak ja docelowo nie chciałem mieć ani wynosów, ani wyjazdów w lokalu. Musiałem to zrobić, żeby się nie zamknąć. Otwarcie nawet w reżimie sanitarnym dla restauracji myślę, że jest ratunkiem, przynajmniej dla naszej restauracji było ogromną pomocą.
Zjedliśmy już trochę naszych ramenów. Są przepyszne. I tak jak było zapowiedziane, ramen dla mnie, czyli Niboshi Tonkotsu, jest bardzo, bardzo tłusty, bardzo kremowy, bardzo esencjonalny. To jeśli chodzi o bulion, bo makaron jest sprężysty, ja mam taki cieńszy, Sonia ma taki dużo grubszy. No i generalnie powinno się najpierw zjeść ten makaron, potem powinno się zjeść resztę dodatków, ale ja spróbowałem już w zasadzie wszystkiego. Jakby tłustości było mało, to jeszcze jest taka karkówka, która bardzo widowiskowo była opalana wcześniej, też tłuściutka. Do tego mamy marynowany bambus, mamy nori, mamy jajko marynowane, ja bardzo lubię. I generalnie, to już <laughs> zauważyła Sonia w prywatnej rozmowie między nami a Bartkiem, jest to ramen, który spokojnie mógłby zastąpić jeden posiłek w ciągu dnia. W sensie jeden, jedyny posiłek w ciągu dnia, bo na pewno ma mnóstwo kalorii i co najlepsze, ten bulion nie ma takiego nudnego, tłustego smaku, jak to czasem bywa. Tylko faktycznie czuć ten puder z sardynek, z wędzonych sardynek. Jest taki morski, lekko wędzony i tłusty. U Soni barwa tego bulionu już jest inna, też widać wyraźnie gruby makaron. Ja chyba wolę taki grubszy właśnie, generalnie, aczkolwiek myślę, że do mojego tłuściocha by to aż tak nie pasowało.
No właśnie dlatego o to chodzi, nie? Że ten ma więcej wody i trochę bardziej pasuje do tego rodzaju bulionów. Tego się nauczyłam w czasie nagrywania.
To ja się nauczę tego przy montażu, bo już nie chcieliśmy robić tłumu w tamtej okolicy. Dodatki są bardzo podobne w tym ramenie, bo mamy też jajko, mamy tą karkówkę opaloną, mamy bambus. Różnicą jest jedynie brak nori i obecność czerwonej cebulki. No i oczywiście bulion. I tak szczerze mówiąc, nie wiem, który bym wolał zjeść następnym razem. Ten ramen Niboshi Tonkotsu jest, myślę, na takie specjalne okazje, kiedy mamy ochotę na coś bardzo, bardzo tłustego. Ten ramen też jest tłustawy, ale w o wiele mniejszym stopniu niż tonkotsu, czy ten tantanmen, którego jedliśmy parę tygodni temu. Jakiś chili tutaj też jest?
I Bartek kazał nam zgadnąć, w jakiej marynacie jest jajko. Czy zgadniemy, co to jest za marynata.
Z tego co wiem, marynatę do jajka robi się z mirinu i z sosu sojowego, różnych sosów sojowych i mirinu.
Ale czy tak jest tutaj, to nie wiem. Poddaję się. Bartek odpowie. Albo i nie. I zostaniemy z tą zagadką do końca życia.
Nie będę zdradzał sekretu, ono jest trochę bardziej ścięte. Dodajemy tam trochę octu, ten smak jest jeszcze bardziej tak jakby, żeby jeszcze mocniej docierał do kubków smakowych, że to jajko jest jeszcze bardziej intensywne.
Okej.
A tobie jak smakuje?
Ja w ogóle dzisiaj taka elegancka jestem, jakbym przyszła, tak się ubrała specjalnie na tę okazję, że w końcu jesteśmy w knajpie. Ale jakoś tak wyszło. Bardzo mi smakuje i ja zawsze jak jem ramen, to mam właśnie takie poczucie, jak Maciek powiedział, że to chyba będzie mój jedyny posiłek w ciągu dnia, bo zapotrzebowanie kaloryczne <laughs> chyba już mam na cały dzień, jak zjem taką michę i tyle makaronu, ale no jest przepyszne, ale w ogóle jakby nie żałuję tego. Cieszę się, że jesteśmy w knajpie. Tam jeszcze w podsumowaniu powiem trochę więcej, ale czuję, że w tej misce od ramenu jest więcej niż tylko ramen. Stoi właśnie za tym Bartek i jego miłość do kuchni, do ramenu. Bardzo mi się to podoba i ja tu jestem z wielką przyjemnością, zjem to myślę, że do końca.
Po spróbowaniu ramenu soi wróciłem do swojego ramenu i to, co mi się od razu rzuciło w oczy. I to, co od razu zauważyłem, to to, że faktycznie te sardynki tutaj mocno czuć. Jest bardzo mocno. Musiałem poczuć tę różnicę chyba, żeby to aż tak mocno zauważyć. Myślę, że faktycznie ten Niboshi Tonkotsu jest najciekawszym ramenem w karcie, ale też troszkę nie dziwi mnie to, że nie sprzedaje się tak dobrze niż takie bardziej trafiające w szersze gusta rameny typu tantanmen czy miso.
Ten jest taki bardziej dla koneserów.
Dokładnie tak. A tutaj karaage, czyli kurczak. Mięso z udek z kurczaka smażone na głębokim tłuszczu i panierowane. A ja lubię, no co. <laughs> Uwielbiam kurczaka w panierce, więc stwierdziłem, że też spróbujemy. O, soczyste. Dobra. Tutaj jest taka ostra salsa. Przynajmniej z opisu. Zobaczymy jak bardzo. O, jest pikantna. Po chwili dochodzi.
Bartek, to powiedz tak na zakończenie, jakie masz marzenie największe teraz?
Marzenie? Generalnie myślę o restauracji za granicą, ale to takie trochę odległe marzenie, a chciałbym z ramenowni zrobić taką markę, myślę, ogólnopolską, żebyście w każdym większym mieście w Polsce mogli spróbować tego, co podajemy i żeby tworzyć takie po prostu fajne, klimatyczne miejsca w Polsce. Pokazać, że ten ramen w Polsce może smakować jak w Japonii.
To, czego się dzisiaj nauczyłam po tych paru godzinach spędzonych z Bartkiem i to, co na pewno wyniosę, to to, że naprawdę zaimponował mi swoim charakterem. Ja, tu trochę takiej prywaty, jestem raczej osobą, która szybko się poddaje, która szybko widzi te negatywne, te ciemne strony. Maciek aż tak nie ma, u niego ten próg wytrzymania, jeżeli chodzi o jakieś takie negatywne sytuacje, jest dużo, dużo wyżej. Bartek tutaj tak naprawdę no, młody chłopak, który miał marzenie, żeby otworzyć swoją restaurację, szykował się do tego bardzo długo, pracował i dostał od razu takiego Kopa od losu, ale się nie poddał i to, jak on opowiadał o tym, ile tu pracuje, ile godzin dziennie, jak kocha tą pracę, jak codziennie tutaj przychodzi. Powiedział nam takie zdanie w kuluarach: no wczoraj miałem jedyny wolny dzień, przyszedłem tutaj na 5-6 godzin. <laughs> Nie wiem, czy dla mnie to byłby wolny dzień, skoro musiałabym i tak tu przyjść na 5-6 godzin, więc widać w nim ogromną pasję i to jest właśnie takie przykre, że to nie jest tylko tak, że Bartek otworzył tą restaurację, żeby zarobić, wiadomo, to też jest jakiś tam cel, no bo trzeba się utrzymać, trzeba mieć pieniądze na życie, ale też za tym stoi taka większa idea. Chodzi o to, że odebrano mu trochę takie prawo do realizowania swojej pasji, do pracowania, do tego, żeby wyjść z domu i czymś się zająć, bo jak wiemy na każdego, na wiele osób, to, że jesteśmy zamknięci w domach, czy na pracy zdalnej, czy w ogóle po prostu nie możemy pracować, wpływa bardzo mocno na naszą głowę. Dlatego podziwiam Bartka, że ma tyle energii, że jest bardzo pozytywny, uśmiechnięty i że cały czas to wszystko robi i robi to już od roku.
Takich miejsc jak ramenownia jest w skali Polski tysiące i są to zarówno mniejsze, jak i większe restauracje, których właścicielami wcale nie są wielkie korporacje i milionerzy czy miliarderzy, a zwykli ludzie, którzy po prostu kochają gotować i kochają gościć was w swoich progach. Oczywiście dzięki temu zarabiają pieniądze, ale mają je nie tylko dla siebie, ale też na pracowników, na dostawców, na wszystkich kontrahentów, z którymi współpracują. Wiele z tych miejsc otworzyło się wbrew obostrzeniom, narażając się na wysokie kary ze strony sanepidu czy policji i nie zapominajmy o tym, mimo wciąż trwającej epidemii. Przykład ramenowni pokazuje nam jednak, że tych otwarć nie byłoby w momencie, gdyby strumień pomocy finansowej dla przedsiębiorców od strony rządu był wystarczający, gdyby obostrzenia w Polsce nie były wprowadzane z dnia na dzień, narażając przedsiębiorców na ogromne straty, no i gdyby tych przedsiębiorców ktokolwiek słuchał, ktokolwiek chciał z nimi rozmawiać. I właśnie dlatego powstał ten film, żeby głos gastronomii był ciut bardziej słyszalny. A jeśli po tym materiale będziecie chcieli odwiedzić ramenownię w Łodzi, to pamiętajcie o tym, żeby wcześniej zadzwonić i zarezerwować stolik. Prosto z ulicy do ramenowni się nie dostaniecie, a obsługa restauracji, kiedy wie, o której godzinie przyjdziecie, no to jest w stanie was przyjąć w pełnym rygorze sanitarnym, z zachowaniem całkowitego bezpieczeństwa. Więc jeszcze raz apeluję, przed wizytą zróbcie rezerwację. A na dziś tyle ode mnie, tyle od Soni i tyle oczywiście od Bartka, któremu bardzo dziękuję za zaangażowanie się. Dzięki wielkie za obejrzenie tego odcinka do końca. Do zobaczenia w lepszych czasach, oby jak najprędzej. Na razie, cześć. Smacznego!